Dla nas bardzo szczęśliwie, bo ukończyliśmy i ukończyliśmy na niezłym miejscu drugim. Jesteśmy przezadowoleni z tego miejsca. Ale oprócz tego wszystkiego trasa bardzo fajna, szybka, także mieliśmy przyjemność z jazdy i to nas też bardzo cieszy, że nie tylko wynik, ale radość z tego, co robiliśmy, było fajnie. Oczywiście było emocji multum, bo prolog nam nie poszedł według, że tak powiem, naszego założenia, ale czasami tak bywa. Drugi dzień był bardzo dobry, a dzisiaj całą noc żeśmy myśleli, żeby tylko nie stracić przewagi, które mieliśmy. I to jest też stresujące, bo będąc gdzieś na drugiej pozycji i ją stracić ostatniego dnia, no byłoby nam niezmiernie przykro i smutno. No ale opanowaliśmy emocje, opanowaliśmy nerwy, udało się, jesteśmy bardzo zadowoleni.
Tak, bardzo fajny rajd. Zaczęło się deszczowo, później dzisiaj słoneczko mamy. Odcinki mega przygotowane równiarką, płasko, z zakrętu zakręt, tak pokładana trasa, że aby się chciało jechać, tak, aby dłużej. A więc niesamowicie fajna przygoda, super wspomnienia i za rok się widzimy znów.
Dla nas udane, cieszymy, że jesteśmy na mecie. Rajd trudny, wymagający, długi. W końcu zrobiliśmy 500 km. Cieszę się, że takie rajdy są w końcu organizowane w Polsce, nie tylko krótkie baje, ale coś w skali Europy. Jesteśmy na mecie, czekamy na wyniki, bo jak zwykle mamy problem z naszymi urządzeniami nawigującymi, a więc tak naprawdę jeszcze nie znamy swojego wyniku. Myślę, że jest dobry i cóż, za rok na pewno się widzimy z powrotem.
Podróżowanie jest naprawdę fajne. Powiedzmy, ten ostatni rzeczywiście już był taki dziurawy, że tam momentami tak się zaciskało zęby i żal było tego sprzętu, ale naprawdę daje radę wóz. Podoba mi się to auto. Nie ma oczywiście jakiejś wielkiej mocy, tak? To czuć, że czasem brakuje w tym grząskim piachu poweru, ale to dla nas jest idealna sytuacja. To znaczy przyjechaliśmy tu zbierać doświadczenia, uczyć i trochę wrócić, tak, do motorsportu, no akurat w tej formie offroadowej.
Jakieś plany długofalowe?
Długofalowe to chyba nie, ale na razie nam się marzy pustynia, więc takie są plany w tym roku.
W tym roku już?
Mhm.
Gratuluję.
Tak, zakończyliśmy dzisiaj tą nierówną walkę z poligonem. Rajd jest świetny, ja bardzo lubię Baję Poland, bo tu jest tak przepięknie, że po prostu to jest radość, że można po prostu, że można tędy pojeździć. Natomiast nie jestem zadowolona, jestem wręcz wściekła na siebie, bo zrobiłam chyba jakiś głupi szkolny błąd i na jednym odcinku zakopaliśmy się po prostu na amen. Straciliśmy 20 minut niestety. No ale tak poza tym, no jesteśmy na mecie, jest super. Nie było łatwo, bo tu nigdy nie jest łatwo. Było różnie, bo tu zawsze jest różnie, raz słońce, raz deszcz. Generalnie jest super, jesteśmy zadowoleni.
No, ciężki sezon, tak, bo jechaliśmy 7 rajdów, to był 7. rajd. Wydawałoby się, że w Polsce, że wszystko znamy. No ale też nie ukrywam, że jesteśmy zmęczeni tym sezonem, dlatego był taki dosyć wymagający ten rajd dla nas, bo wystarczyło dojechać, a jak to mówią, że jak się wystarczy dojechać, to tam często coś się dzieje, tak? Czyli byliśmy mega sfokusowani, bo to już jest w tym miesiącu, już nawet nie wiem, który rajd, chyba drugi. I osiągnęliśmy to bez żadnych tam przygód i jestem bardzo szczęśliwy, no bo przybliżyło nas to do zdobycia Pucharu Europy w klasyfikacji generalnej, dlatego
Gratulacje.
jest okej, tak. Dzięki.
Dziękuję, gratulacje.
Podsumowanie Baja Poland. Zaczęło się świetnie. Prolog wygraliśmy, pierwszy długi odcinek w Drawsku wygraliśmy z dużą przewagą. Na drugim odcinku w Drawsku, tym 150 km, do tankowania mieliśmy świetne tempo, już wygrywaliśmy prawie minutę, ale na kilometrze około setnym złośliwość rzeczy martwych. Zerwał nam się pasek w Polarisie i zajęło nam dosyć sporo czasu, żeby tę awarię usunąć, bo gdzieś tam się wplątały te resztki. No i już wiedzieliśmy, że rajd jest dla nas trochę skończony, tak? Bo my jesteśmy zainteresowani zawsze tym najwyższym stopniem podium. No ale nadal chcieliśmy mieć fan z jazdy i te dwa dzisiejsze odcinki pojechać jak najszybciej potrafimy, bez żadnej kalkulacji, tylko iść wszystko, łącznie z hopą, która jest na tym OS-ie. No i to się poniekąd opłaciło, bo okazało się na koniec, że żeśmy dogonili do drugiego miejsca w klasie. O 3 sekundy jesteśmy z przodu, także taki miły akcent na koniec dla nas. No ale wczoraj straciliśmy tam 15-20 minut, więc tego już nie byliśmy w stanie odrobić. Rajd bardzo fajny, samochód spisywał się naprawdę świetnie. Polaris Polska Racing Team, RD Racing i GFR to w ogóle mistrzostwo świata, jeśli chodzi o obsługę. Tak jak mówię, no złośliwość rzeczy martwych wczoraj nie dała nam rajdu wygrać, ale z zespołu, z siebie i z Rafała jestem naprawdę bardzo zadowolony, bo pojechaliśmy 100% co umieliśmy.
Dlaczego? Kolejna baja, najważniejsze, że już kończona. Myślę, że tempo nie było złe mimo trochę braku przygotowań. Jesteśmy na tyle konkurencyjni, na ile możemy być. Myślę, że ile z siebie dajemy, tyle możemy. I te tempo po prostu, jakie pokazaliśmy teraz na tym rajdzie, jest adekwatne do możliwości tego samochodu i naszej załogi.
Baja Poland w tym roku, no ja jechałem pierwszy raz w T1+, dla mnie niesamowite wrażenia. Kierowca bardzo, bardzo szybki, zupełnie inna jazda, wcześniej jeździłem UTV-em. Dużo rzeczy, takich bolączek tego auta też znaleźliśmy podczas tego rajdu, ale cały rajd uważam za bardzo pozytywnie przejechany i jestem strasznie zadowolony. No, mieliśmy troszkę przygód, bo to koło, później jakaś mała awaria. Ważne, że jesteśmy na mecie, bo nie kto wygrał, kto jest na mecie jest najważniejsze.
No, delikatny niedosyt jest ze względu na to, że mieliśmy taką drobną, ale bardzo znaczącą usterkę, aczkolwiek wysiadł nam interkom. Jechaliśmy na migi, że tak powiem. Paweł <laughs> pokazywał mi rękoma, no było ciężko, ale jakoś dojechaliśmy. No i przed samą już praktycznie metą strzelił nam drążek na tylnych kołach od zbieżności, ale na szczęście przed samiutką metą dopiero strzelił. No tutaj spadliśmy, no mieliśmy fajną pozycję, bo już jechaliśmy, myśleliśmy, że uda nam się utrzymać drugą pozycję w grupie, aczkolwiek no, Maciek Gęza docisnął, zaatakował skutecznie i 3 sekundy nas przeskoczył, także skakujemy na trzecie, ale i tak jest dobrze.
No, to było naprawdę wyzwanie. Chwilę przed, na szczęście to się wydarzyło z samego parku serwisowego, jak wyjechaliśmy, się to wydarzyło, więc mieliśmy jeszcze chwilę, żeby umówić szybką strategię. No, znaleźliśmy swój system, na szczęście był skuteczny, wszystkie zakręty poszły jak trzeba. No ale wiadomo, że to nie jest to samo, co przez interkom.
Baja Poland był bardzo trudnym rajdem dla mnie, dlatego, bo chyba zachorowałem na jakiegoś wirusa, jestem w fatalnym stanie fizycznym. Wczoraj myślałem, że w ogóle nie wystartuję w tym rajdzie, bo nie mogłem się skoncentrować, mam duże kłopoty zdrowotne, ale z każdym kolejnym odcinkiem jakoś udało się przebrnąć wczoraj przez całe Drawsko i dzisiaj już troszkę zmartwychwstałem i pojechałem w miarę swoim tempem, notując już dobre czasy w klasyfikacji generalnej, ale najważniejsze jest to, że po prawie rocznej przerwie wróciłem do rajdów cross country w zespole Polarisa, że nasz pojazd spisywał się bardzo dobrze, że ja znowu się w nim odnalazłem. No i te czasy z końcówki rajdu już pokazują, że to jest dobry, dobry prognostyk na kolejne wspólne przygody.
<clears throat> Wiesz co, długo jeżdżę w rajdach, ale jeszcze takiego rajdu chyba nie mieliśmy. Absolutny roller coaster <clears throat> emocji, przygód pozytywnych, negatywnych. No działo się strasznie, to była trzydniowa bitwa, bo dobrze zaczęliśmy w pierwszy dzień na prologu, byliśmy pierwsi w klasie, trzeci w grupie, więc jakby wszystko ok. Na Drawsku pierwsza pętla, jak widzieliśmy, ile samochodów ma problemy, ile na poboczu mijamy uszkodzonych kanamów po awariach, po wypadkach. Troszkę odjęliśmy, myśleliśmy, że to tak będzie taki miks pomiędzy bezpieczeństwem a prędkością, ale okazało się, że o, to mój pilot. <laughs> Ale okazało się, że no, nasi konkurenci zrobili czas lepszy o ponad 1,5 minuty. Myśleliśmy, że jesteśmy za burtą. Na drugiej pętli próbowaliśmy ten czas gonić, ale no, mieliśmy tam jakieś problemy po drodze.
Z silnikiem, troszkę jechaliśmy w kurzu. Na koniec jeszcze no zdarzyła się taka sytuacja, że Michał Kościuszko stał popsuty 3 km od mety. Mieli zapiętą linę i prosili bardzo o to, żeby ich scholować, bo tylko w ten sposób mogliby ukończyć ten rajd. I mając świadomość tego, że prawdopodobnie tracimy szansę na wygranie tego rajdu, zaczepiliśmy, scholowaliśmy ich, straciliśmy mnóstwo czasu. Myśleliśmy, że jesteśmy już za burtą tego rajdu, ale okazało się, że nasza konkurencja też miała kłopoty i że finalnie bogowie rajdów oddali nam ten czas, nadal byliśmy pierwsi. Dzisiaj wydawało się, że mamy bezpieczną przewagę 3 minuty na tych dwóch odcinkach. Wyjechaliśmy na ten pierwszy odcinek, po 200 metrach trzasnął dyfer i musieliśmy jechać tylko na tylny napęd, gdzie są olbrzymie już kolejne, bardzo dużo piachu. Straciliśmy 2 minuty, została minuta, trzeba było ją bronić na tym ostatnim odcinku, ale finalnie okazało się, że jednak pojechaliśmy już ponaprawiani lepiej, nadrobiliśmy nawet minuty, także dowieźliśmy to zwycięstwo. Fajnie to powiedzieć, drugi raz z rzędu jesteśmy na pierwszym miejscu, wygrywamy naszą klasę na Baja Poland w Szczecinie, także jesteśmy bardzo zadowoleni, można powiedzieć przeszczęśliwi.
No tradycyjnie długi rajd, bardzo fajne połączenie Szczecina z Drawskiem, to zawsze kupa emocji. Dla nas akurat bardzo ciężki i pechowy, co chwilę coś nam się przytrafiało. Myślę, że podczas tego rajdu przytrafiło nam się w zasadzie wszystko, ale finalnie jesteśmy na mecie, więc trzeba się cieszyć i można się szykować do następnej rundy.
No działo się, działo się, ale Baja Poland, no bardzo wymagający rajd, dużo zniszczeń i u nas w pojeździe i w innych pojazdach. Ten ostatni dzisiejszy OS, no potworne kolejne przez ilość jednostek jadących, no i też na pewno przez te ciężarówki dakarowe. Bardzo zadowolony jestem z tego, że jestem na mecie. Mniej generalnie z czasów, ale dojechaliśmy kolejny rajd, więc walczymy, tak jak był plan, o pudło i generalkę całego sezonu. Pozdrawiamy, Panie Gdańsk Rally Team. Dziękuję.
Kończymy rajd. Niestety z małymi problemami. Wczorajszy odcinek na Drawsku niestety pierwszy nie został przez nas ukończony, więc kara i właściwie wyeliminowanie z jakiegokolwiek ścigania. Aczkolwiek w drugi odcinek na Drawsku i dzisiejsze dwa dobre czasy. Dzisiaj dwa razy piąte w generalce całego rajdu, także tempo było. No niestety pojazd się poddał na pierwszym odcinku i przekreśliło to nasze ściganie. Dzięki.
No, na nas pokutował błąd z prologu piątkowego i przez wywrotkę ciągnęło się za nami takie dalekie miejsce. Odrabialiśmy straty, robiliśmy co możemy, ale jazda za daćkami, które się kopały i to wszystko przysparzało nam kłopotów, dawaliśmy z siebie wszystko. Wyszło nie najgorzej, prowadzimy bratobójczą walkę tutaj z Grzesiem Mikułą o drugie miejsce w generalce naszej klasy.
Którą na razie chyba teraz wygra po tym wyścigu Grzegorz, ale dajemy z siebie wszystko. Przed nami jeszcze dwa kolejne rajdy. Do zobaczenia na następnym.
Podsumowanie? No cóż, chciałbym go podsumować tak jak w zeszłym roku, ale nie da się, ponieważ początek super, piątek super, 10. pozycja w generalce. Nie mogło być lepiej. Natomiast pozytywnie wystartowaliśmy do sobotniego pierwszego odcinka i szliśmy super, płynny flow był na 51 kilometrze, ktoś przed nami zerwał taśmę, mieliśmy jechać lewą stroną, a wpadliśmy prosto w czołgowisko, gdzie niestety nas bardzo podbiło, wyniosło, urwaliśmy tam amortyzator, całą prawą stronę, więc dla nas w tym momencie sobotni rajd się skończył. Natomiast dzięki mojej rodzinie, która przyjechała na niedzielę, zmotywowała mnie, żeby auto poskładać i dzisiaj po prostu kameralnie wystartować w tych dwóch odcinkach. No i co, i przyjemnie się jechało, pogoda dzisiaj dopisała, także wszystkim gratuluję. Mój przyjaciel Tomek z SG Rally Team zdobył trzecie miejsce, także no też super. Ja w zeszłym roku trzecie, w tym roku on, także no historia w jakiś sposób zatoczyła koło, także ogólnie pozytywnie. No co tutaj dużo mówić, nie?
Gratuluję.
No, kończymy to na drugim miejscu w klasie Stock. Rajd był taki bardzo szybki, ale wymagający. Odcinki były i szybkie, i bardzo piaszczyste, dużo wody. No jak co roku można się tu spodziewać było wszystkiego. W tym roku było wszystko, było naprawdę co robić. To był bardzo ciężki rajd.
Tak, no Baja Poland dobiegła właśnie końca. Dla nas nie do końca szczęśliwy rajd, bo mieliśmy usterki z samochodem takie, które uniemożliwiły nam przejechanie wszystkich odcinków specjalnych. Niemniej jednak sukces jest, bo mamy punkty uzbierane do klasyfikacji ogólnej. Finalnie tutaj na imprezie będziemy na drugim miejscu na podium. A przede wszystkim no, trochę tej zabawy było, trasa była przepiękna, było dużo nowych odcinków na pętli drawskiej, nowych tras, takie naprawdę dających dużo frajdy z jazdy, także generalnie uznajemy imprezę za bardzo udaną.
Witam, załoga numer 805, Krzysztof i Dariusz Gołębiowski. Udało nam się dojechać, jesteśmy zadowoleni. Rajd bardzo wymagający, wielu z naszego teamu nie dojechało, nie ukończyło, także jesteśmy bardzo zadowoleni. Fajna impreza.
Mega rajd, mega impreza. Cieszymy się, że bez większych, mniejszych, znaczy bez większych, ani tak naprawdę mniejszych awarii dojechaliśmy bezproblemowo. Tempo pozwoliło nam bodajże nawet na te drugie czy pierwsze miejsce, w zależności co teraz organizatorzy uznają. Jesteśmy mega zadowoleni, mamy fajną prognozę na tym, co pokażemy na kolejnej rundzie. Trzymajcie za nas kciuki, kciuki, dzięki wielkie.
Jest to nasza pierwsza impreza w tym roku i w ogóle w tej formule, bo do tej pory jeździłem przez kilkanaście lat w kategorii quadów. Od tego roku przesiedliśmy się na klasę SSV.
Świetna impreza. Startowałem tu kładem chyba z 7 czy 8 razy, więc zawsze miło jest wrócić na poligon. Bardzo dobrze przygotowane odcinki. Powiedziałbym, że nawet perfekcyjnie, bo myślę, że w ogóle nie było takiej szansy, żeby gdzieś pogubić trasę. Także naprawdę super. Startowaliśmy w Pucharze Polski, ja i Rafał. Ostatecznie jesteśmy chyba na trzecim albo na czwartym miejscu, tego jeszcze nie wiemy, także jesteśmy mega zadowoleni.
Dziękuję, gratuluję.
Rajd bardzo fajny, wymagający, ale dawał dużo przyjemności. Szczególnie wczorajszy dzień, długi, długi dzień, ale no dla nas super. Przejechaliśmy cały rajd bez żadnej usterki, z każdego odcinka na odcinek coraz szybsi byliśmy, więc super nauka i duże doświadczenie. Bardzo dobry rajd.
Fajny, ciężki, trudny dla nas. Nowe auta TT1 Plus zrobiły nam bardzo trudną trasę, więc najsłabszymi autami na końcu. Awaria, walka do końca, wygrana. Zajebiście.
Więc tak, to mój pierwszy rajd Baja Poland, najdłuższy z dotychczas przejechanych. Świetnie przygotowane trasy, rajd bardzo, ale to bardzo wymagający, ale było super. Mam świetnego pilota, dojechaliśmy bezpiecznie, było super.
Panie Baja Poland.
No, z punktu widzenia debiutanta, bo jest to mój pierwszy start w cross country, myślę, że jest to najcięższa dziedzina motorsportu. Jeżdżę w driftingu, więc tutaj po prostu 150 km jednego OS-u i utrzymywanie fokusu na jeździe jest naprawdę bardzo ciężkim zadaniem. Super impreza, bardzo dobrze zorganizowana. Osobiście świetnie się bawiłem. Uważam to za naprawdę świetny początek swojej kariery w rajdach cross country.
To jakie plany?
Zbieranie budżetu. <laughs> Bo nie jest to tani sport. Myślę, że w przyszłym roku będę chciał również wystartować w Baja Poland, a czas pokaże, w jakiej klasie.
Właśnie ukończyliśmy rajd Baja Poland 2025. Rajd dla nas bardzo ważny, bo to rajd marzeń. Od początku istnienia tego rajdu czynnie uczestniczyłem w obsłudze, taśmowaniu, staniu jako safeciarz razem praktycznie ze wszystkimi członkami naszej ekipy. Bardzo nam się podoba, że mogliśmy w tym wystąpić, zdobyć trzecie miejsce w grupie, także wrócimy z pucharem, wracamy na podium, wracamy na tarczy. Jest rewelacja, samochód się w miarę spisał, cała ekipa się spisała na medal, także jedziemy dalej i walczymy o tytuł mistrza. Pozdrawiam Was.
Więc tak, bardzo się cieszymy, że jesteśmy na mecie. Pierwszy odcinek specjalny poszedł nam nie za bardzo, bo przejechaliśmy No, byliśmy prawie na końcu. Natomiast drugi poszedł lepiej, trzeci jeszcze lepiej, a czwarty najlepiej. O tak, nie? Liczymy na dobre miejsce, na podium na pewno. Nie sprawdzałem nawet dokumentacji, które miejsce, mam nadzieję, że pierwszy stołek. Zobaczymy.
Proszę pana, biorąc pod uwagę, że razem z pilotem, panem Mateuszem i tym samochodem mamy prawie 130 lat, to w ogóle jesteśmy szczęśliwi, że jesteśmy na mecie. Także rewelacyjny rajd, bardzo nam się podobało.
Bo to jest rówieśnik, ten samochód jest tutaj kolegi, nie? Jeśli chodzi o lata.
Także bardzo jesteśmy szczęśliwi, że dojechaliśmy na metę i w przyszłym roku na pewno też wystartujemy.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. W super pogodzie, w super atmosferze jesteśmy na mecie rajdu najważniejszego w Polsce, Baja Poland. Cieszę się, jestem na podium, trzecie miejsce też tutaj bardzo dobre dla mnie, bo jakby powiedzieć, już jestem troszeczkę myślami przy starcie w następnym rajdzie Dakar, także spokojna, chłodna głowa, meta najważniejsza. Pozdrawiam.
Niestety Baja Poland się dla nas zakończyła. Odcinki były bardzo fajne, bardzo szybkie, takie jak lubimy. Wczorajszy dzień w Drawsku bardzo wymagający ze względu na fakt, że jechaliśmy po samochodach. Dzisiaj jak otwieraliśmy trasę, odcinek bardzo fajny, wymagający. Trzeba było się mieć na baczności, szczególnie na drugim okrążeniu, z tego względu, że samochody odkopały już wiele korzeni, kamieni i tym podobne.
Zawody trochę ciężkie na mój motocykl, bo startujemy ciężkim motorem adventure'owym. Razem ścigamy się z lekkimi motocyklami. Zrobiliśmy to po to, aby pokazać, że takim motocyklem da się startować i da się też rywalizować z lekkimi motorami. Nie jest lekko, aczkolwiek no pokazujemy tutaj, że motor adventure'owy wcale nie jest gorszy od tych lekkich, więc śmiało wszystkich zapraszam, żeby sobie spróbowali przejechać takie baja takim motocyklem. Co do trasy, no troszeczkę niebezpieczne na ten motor duży, dużo dziur, kolejn po autach, co raczej nie jest dla nas motocyklistów przyjemne, jechać po takiej trasie zniszczonej, no ale każdy miał takie same warunki, więc pilnowaliśmy się, aby dojechać cało do mety i nie zrobić sobie krzywdy.
No fajne, szybkie odcinki wczoraj w Drawsku, bardzo dziurawe, bo po samochodach, po dużej grupie samochodów. Dzisiaj dwa takie motocrossowe odcinki w Szczecinie. Testujemy nowe rozwiązania na następne rajdy. Idzie nam dobrze, tempo też było fajne, bo z motorkami przyjechaliśmy tam chyba drugie, trzecie miejsce, także jestem zadowolony. Tempo było dobre, także dziękuję.
Kolejna moja baja, tak, drugi raz jestem tu w Szczecinie.
Impreza uważam bardzo fajna. Publiczność przede wszystkim. Tutaj na każdym kilometrze jest przede wszystkim tu w Szczecinie no dużo publiczności, fajnie się jedzie, dają takiej otuchy. No i co, no, ukończona baja i chce się wracać tu co za rok. Zobaczymy.
Witam, właśnie skończyliśmy Baja Poland, rajd mega. Pogoda zróżnicowana, było trochę deszczu, dzisiaj słonecznie na zakończenie, więc super. Rajd dosyć wymagający, dosyć długi jak dla mnie bynajmniej. Także jestem zadowolony, ukończony, jest podium, także jest najważniejsze, fajna zabawa. Dziękuję.
Start koniec sierpnia, sezon wakacyjny, marny okres na przygotowania. Niestety przed startem dopadła mnie jakaś infekcja. Cieszę się, że dojechałem cały. Wszystko wskazuje na to, że będzie pierwsze miejsce w Pucharze Polski. Natomiast średnio zadowolony jestem z dyspozycyjności i formy. Zawody ciekawe, 3 dni ścigania, trochę mało kilometrów, trochę mało nawigacji, ale zawody uważam za bardzo fajne.
Rajd bardzo ciekawy. Pierwszy raz jechałem w Baji Poland, także parę było ciekawych elementów. Bardzo fajne ściganie, duża różnorodność i dużo zaskoczeń, niespodzianek także. Fajnie, małe jakieś tam drobne afery, kilka wywrotek, ale generalnie naprawdę rajd można udać za udany, można uznać za udany. I to chyba wszystko. Do zobaczenia za rok.
Baja Poland 2025, naprawdę trudny rajd. Nie spodziewałem się takiego trudnego rajdu. Mieliśmy co prawda sobotni odcinek krótszy niż samochody, ale naprawdę wyczerpujący. Pierwszy odcinek jechało mi się dosyć źle, drugi odcinek jechał mi się już bardzo dobrze. Paradoksalnie po tych samochodach, po kolejnach, po korzeniach, jak już wszystko było rozjechane, to wtedy dopiero nabrałem jakby sił i drugi odcinek naprawdę szedł mi dużo lepiej. Niedziela, jak zwykle mnóstwo kibiców, wspaniali ludzie. Tutaj mamy też dużo znajomych, więc kibicują nam, spotykamy ich przy trasie. Hopa, Kanam, dalekie loty, nie obyło się bez uszkodzeń, nie tylko samochodów, ale i te sprzęty gdzieś tam nabrały jakiegoś respektu do tych odległości dalekich lotów, ale udało się dojechać, dowieść pierwsze miejsce, także jestem zadowolony. Tyle, dziękuję.
Oj, dużo się bardzo działo. Nie dość, że pogoda, po prostu było wszystko. Dzisiaj poranek bardzo było ślisko, teraz znowu ten drugi odcinek było bardzo gorąco, duże dziury. Wczoraj nawet mieliśmy burzę z piorunami. Zlało nas trochę deszczem, także dużo się działo, trochę mało kilometrów, to szkoda, no ale tak jest ostatnio niestety Na tych rajdach, że coraz mniej mamy pozwoleń do użytkowania, więc fajnie, że w ogóle cokolwiek się odbywa. No i co mogę dobrego powiedzieć? Dla mnie na pewno jakiś fajny test. Dzisiaj zaliczyłam jakąś glebę zupełnie bez sensu na sam koniec, ale mówię, bardzo fajny rajd co roku. Tu wracam, chociaż co roku mówię, że to już moja ostatnia Baja Poland, ale fajnie się ze wszystkimi spotkać, pojeździć i oby jak najwięcej i jak najdłużej to wszystko.
Pierwszy raz, pierwszy rajd. Uważam, że z sukcesem, bo pokonany do końca, z dużymi kłopotami, ale po to tutaj się jest, żeby uczyć się od najlepszych i mam nadzieję, że oby do następnego razu.
Bardzo fajny rajd, fajne 3 dni, ciężkie trasy. Wczoraj bardzo dużo deszczu na drugim odcinku, wszystko płynęło rzeką, także ciężko. Ale ogólnie jestem zadowolony. Jestem zadowolony, trzecie miejsce w ADV, więc super, no co mam więcej powiedzieć. Jeszcze chciałem podziękować żonie za to, że tu była, mi bardzo pomagała i Krzyśkowi Jarmużowi ze 115 Moto Rally Team, który również mi pomagał. Dzięki, pozdrawiam.
Świetny rajd, wymagający, warunki pogodowe troszeczkę momentami nam przeszkadzały, ale dało się zrobić wszystko, trzeba było jechać bezpiecznie, w miarę szybko. No, nie było łatwo, ale najbardziej jesteśmy szczęśliwi z tego, że jesteśmy cali i zdrowi na mecie. To jest chyba najważniejsze, nie?
Bardzo ciekawe, aczkolwiek trochę zaskakujące, że jechaliśmy w drugi dzień za samochodami ciężarowymi i w ogóle za całą stawką. To spowodowało, że to była trochę walka na trasie, natomiast na pewno jest to bardzo wymagający, ale i ciekawy rajd. Udało się fajny wynik zrobić. Jak na pierwszy raz, tak jak i kolega, którym po prostu uważam, że super i na pewno wybiorę się jeszcze raz.